Tak jak już mówiłem ostatnio, skończyliśmy, przerywamy w zasadzie cykl recenzja na życzenie i wracam do bardziej stałych punktów programu, czyli recenzowanie tego, co dostałem do recenzji. Dzisiaj przeniesiemy się w alternatywny świat II wojny światowej, gdzie państwa osi znalazły technologię obcych i wykorzystały ją do stworzenia dla siebie broni. Broni, którą potem zdobyli alianci, aby, no cóż, wyrównać szanse. I w ten sposób zaczęły naparzać się duże mechy.
Everyone can relax. Gambit has returned.
Czołem, Tomek Dobosz z GambitTV z tej strony. Witam Was w kolejnej wideorecenzji. Tak jak już powiedziałem, dzisiaj wracamy do normalnego toku programu, czyli do wideorecenzji tego, co zostało mi przysłane, abym coś o tym opowiedział. I na dzisiaj mam dla Was takie oto wielkie pudło z jakimiś dziwnymi rzeczami. Niestety nie mogę Wam pokazać okładki tejże gry. Dlaczego? Bo to pudło takiej okładki nie posiada, ponieważ nie jest to pudło od gry, ale pudło do przechowywania elementów tejże. A grą, o której chcę dzisiaj opowiedzieć, jest Dust Tactics. Ta, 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 ta. Dust Tactics. Możemy powiedzieć, że dzisiejsza recenzja jest recenzją trochę z cyklu rozszerzania sobie horyzontów, ponieważ Dust Tactics to gra, która kojarzy się nam z bitewniakiem. Mnóstwo figurek, mnóstwo kostek, chodzenie po dziwnych terenach, strzelanie do siebie, no i tego typu właśnie rzeczy. No bitewniak jak w mordę strzelił. Ale Marek Laskowski, który podesłał mi do recenzji ten kuferek pełen dóbr, powiedział mi, że nie powinienem do tego podchodzić jak do bitewniaka, tylko spróbować zerknąć na to jak na planszówkę. I powiedziałem, ok, spróbuję. Ja sam bitewniaków nie do końca trawię, dlatego troszeczkę zabierałem się do tego jak pies do jeża, ale stwierdziłem, ok, zobaczymy, z czym to się je. A dlaczego ja w ogóle na to patrzę? Dlaczego w ogóle Marek Laskowski mi to podesłał? Ano dlatego, że 25 lutego <clears throat> na Wspieram to ruszyła kampania mająca na celu wskrzeszenie, no bo wprowadzenie, powiedzmy, do polskich domów Dust Tactics w wersji polskojęzycznej. Nie do końca, ale o tym jeszcze będę Wam mówił. Link <coughs> do kampanii znajdziecie oczywiście w opisie, bo YouTube nadal nie uważa Wspieram to za portal crowdfundingowy, więc nie mogę tego wstawić w karty.
No dobra, słuchajcie, zobaczmy, czy Dust Tactics faktycznie może być trochę planszówką i powiem Wam, co myślę o tym systemie. Dust Tactics to gra figurkowa, taktyczna gra figurkowa. I widzicie, jak to wygląda. Znaczy, to nie jest rozłożony scenariusz tak naprawdę. To jest tylko <laughs> taka pokazóweczka dla Was. Gra toczy się na bardzo fajnych planszach, zrobionych na takiej gumowanej macie. W zasadzie na dwóch takich gumowanych matach powinno się to toczyć. Ja mam drugą. Dlaczego? Ponieważ jedna taka mata ma 9 na 6 pól rozmiar, natomiast scenariusze, które rozgrywa się w trakcie zabawy, <coughs> toczą się na mapach 9 na 12 pól, czyli tu potrzebna jest jeszcze tak druga mapka, druga plansza. Ewentualnie można używać takich kartonowych, fajnych, dwustronnych kafli, z których składa się odpowiednio dużą mapę. Na to wszystko dokłada się jeszcze tego rodzaju małe kartonowe fragmenty, które imitują jakiś bardziej szczegółowy teren, jakieś rumowiska, drzewa, budynki, cokolwiek. Do tego dokłada się różnego rodzaju przeszkadzajki, osłony, tak, jakieś pudła z amunicją, jakieś zasieki <coughs> przeciwczołgowe. No i oczywiście gracze dostają swoje oddziały, wybierają swoje oddziały spośród posiadanych figurek. Jak to w grze figurkowej bywa, w skirmiszu, bitewniaku, jak chcecie to nazwać. Gracze oczywiście mają do rozdysponowania pewną liczbę punktów, którą mogą wydać na swój oddział. To jest oczywiście z góry ustalone przed zabawą. W Duście to jest tam chyba 25 do 75 punktów na takie podstawowe scenariusze. Skąd wiadomo, ile to jest wszystko warte? Ponieważ gracze dostają również karty tych swoich postaci, które wybiorą, swoich oddziałów. I na tych kartach są wszystkie najważniejsze rzeczy, w tym wartość punktowa danej jednostki, różnego rodzaju specjalne zdolności oraz cała wielka litania dotycząca tego, w jaki sposób ta jednostka może walczyć, czym strzela, na jaki zasięg, ile hitów zadaje, ile w ogóle sama ma życia, ile się może poruszać. No wszystko, wszystko, wszystko.
na tych kartach jest. Puryści, znaczy ludzie, którzy siedzą w Duście i w ogóle są rewelacyjni, teraz patrzą na to i pewnie kręcą głową. Tak, tutaj nie ma równej liczby punktowej, jest przewaga na rzecz osi. Ten zestaw osi według kart jest wart chyba 41 punktów do 32, 3 tego <coughs> zestawu alianckiego. No i tak to mniej więcej, wiecie, wygląda. Układa się ten scenariusz i gracze zaczynają walczyć. Gracze zaczynają wypełniać jego założenia. A jak to robią? Słuchajcie, jest to banalnie, ale to banalnie proste. Słuchajcie, tak jak mówiłem, rozgrywka jest naprawdę banalna. Każda tura zaczyna się od tego, że gracze rzucają trzema kośćmi, bardzo ładnymi, specjalnymi kośćmi na inicjatywę. Ten, kto wygra inicjatywę, jest graczem rozpoczynającym i on jako pierwszy będzie aktywował swoje jednostki. Gracz, który rozpoczyna, wybiera jedną ze swoich jednostek, przy czym jednostka to nie jest jedna figurka, tak? Jednostka to jest to, co jest pokazane na jednej karcie, czyli w tym przypadku na przykład jednostka to są Stormtroopersi, a więc ta cała zgraja pięciu figurek. Ale jednostką jest też bohater, bo jest samotny na karcie i oczywiście wielki mech, czy też inna maszyna. <coughs> Więc gracz rozpoczynający wybiera jedną ze swoich jednostek i wykonuje nią dwie akcje. A co może w ramach tych akcji zrobić? Może się poruszyć, czyli po prostu bierze jednostkę i przesuwa ją o tyle pól. Nie ma tu żadnych miarek, nie ma żadnego cackania się z calami, centymetrami, cholera wie czym jeszcze. Po prostu mamy pola. Moja jednostka ma dwa pola ruchu, więc poruszam ją o dwa pola. Cyk, cyk, koniec, zrobione. Nie muszę się martwić, że o kurczę, przesunąłem ją 2 mm dalej i już będzie chryja. Nie. Przesunąłem dwa pola, koniec. Kolejna akcja to może być akcja marszu. Jest to w zasadzie podwójny ruch, który zużywa automatycznie dwie akcje, więc mógłbym poruszyć te jednostki jeszcze dalej. Akcją jest również robienie niczego. Tak? Sposób nic nie robię po prostu i tyle. Akcją jest oczywiście atak, no bo jak żeby inaczej. Atak jest również banalny. Każdy atak ma swój zasięg. Zasięg liczymy licząc pola. Na przykład sprawdźmy, czy moi Stormtroopersi. Moi Stormtroopersi mają atak 4, 4 albo 3, czyli raz, 2, 3. No to mogę sobie pomarzyć, żeby gdzieś trafić. Ale powiedzmy tutaj coś by stało.
O, to już raz, dwa, trzy, cztery, mam zasięg, mogę atakować. Sprawdzanie linii wzroku też jest banalne, nie ma żadnego kombinowania, mierzenia, sprawdzania. Jak widzicie, każde pole, przez które może iść linia wzroku, ma na środku taką kropeczkę. I jeżeli przeprowadzimy sobie linię od kropki z naszego pola do kropki na środku pola, które chcemy trafić, i nie zahaczy ono o żadną przeszkodę, to widzimy cel i możemy do niego naparzać, ile dusza zapragnie. A jak zahaczymy o jakieś cholerstwa typu właśnie tutaj rumowisko, czy coś innego, co według instrukcji zasłania nam widok, sorry, nie widzimy, nie można strzelać. No i następnie tutaj na kartach takich jednostek jest wszystko napisane. Jaką bronią możemy strzelać. Patrzymy, tak, zasięg. Do kogo strzelamy? Czy strzelamy do jednostki piechoty, czy do maszynerii, do jakiegoś czołgu, czy też do samolotu. Sprawdzamy, jaką zbroję ma tenże nasz cel. Oczywiście to, jaką zbroję ma cel, wszędzie jest to napisane, zawsze jest to napisane na karcie tej jednostki, do której strzelamy. Sprawdzamy, tak? Strzelam sobie tutaj do takiej pani bohaterki, czy też pana bohatera. Zaraz go tutaj znajdę. Jest to niejaki, znaczy to miał być Bazooka Joe, ale nie mogłem znaleźć do niego figurki. Bazooka Joe to jest jednostka piechoty ze zbroją 2. Więc moi Stormtrooperzy, patrzę, wrzucam trzema kostkami, tak? Bum, rzucam trzema kostkami i na trafienie jest zawsze na symbolu frakcji. Tutaj akurat mam kostki dla aliantów, ale każda frakcja ma swoje kostki w swoim kolorze, ze swoimi symbolami, także jest klimacik, wszystko jest ok. Następnie, jeżeli ja rzuciłem jakieś trafienia, to jednostka przeciwna może się bronić, może rzucić swoje i tutaj również szuka symboli, które pozwolą jej negować moje trafienia. No i jeżeli jakiekolwiek trafienie się przedostało, to w tej tabelce radosnej sprawdzam, ile hitów zadałem i rozliczam te hity. Tak? Jeżeli atakuję bohatera bądź jakiś pojazd, to te hity po prostu odejmuje im się od punktów życia. <clears throat> Jeżeli natomiast atakuje taki oddział złożony z kilku figurek, zwykłą piechotę, to każde trafienie eliminuje jedną figurkę. Co ciekawe, te figurki mają przydzielone różne bronie, więc jeżeli stracę figurki, które noszą na przykład pancerfausty, to nie będę mógł używać pancerfaustów. Bardzo fajna i klimatyczna rzecz. Kolejną akcją jest mierzony atak, taki super atak, który znowu zużywa dwie akcje od razu, ale za to ma większe szanse na trafienie. Czym się różni od zwykłego? No po prostu jeżeli, <clears throat> pozwólcie, rzucę kośćmi, to mogę przerzucić wszystkie kości, które nie trafiły, mając nadzieję na to, że tym razem trafię i uda mi się nieco lepiej zrobić krzywdę mojemu przeciwnikowi. No i w końcu mamy akcję specjalną, czyli użycie zdolności specjalnej, czy to naszej jednostki piechoty, czy to naszego bohatera, czy też naszego mecha, jeżeli taką zdolność posiada. Te wszystkie zdolności specjalne są opisane na, <coughs> przepraszam Was, na drugiej stronie. Tutaj ta Sigrid von Thaler ma tego całe, całe mnóstwo. I to jest, słuchajcie, tyle. Każdy gracz po kolei odpala jedną jednostkę, potem drugi gracz odpala swoją jedną. Pierwszy gracz odpala swoją, drugi gracz odpala swoją. I tak aż każdy odpali swoje jednostki i zaczynamy kolejną turę. Znowu jest inicjatywa i znowu odpalanie jednostek. Proste, banalne, do ogarnięcia w ciągu, nie wiem, 10 minut. Oczywiście trzeba poznać mocne i słabe strony swoich jednostek, jednostek przeciwnika, gdzie się nimi poruszyć, jak rozwiązywać pewne konflikty, kiedy wykorzystać jakie zdolności specjalne, żeby miało to wszystko ręce i nogi. Ale poza tym, tak jak mówię, nie ma tutaj nic trudnego, nie ma tu nic skomplikowanego, nie ma tych rzeczy, które spędzały mi sen z powiek jako planszówkowcowi, kiedy myślałem o wejściu w świat właśnie tego typu rzeczy. Rewelacyjna, rewelacyjna rzecz, słuchajcie. Słuchajcie, i tak wygląda mniej więcej Dust Tactics. Co mogę powiedzieć o tym systemie? Po pierwsze to, że jest prześliczny. W trakcie teraz mojego gadania wam tu puszczę mniej więcej, jak wyglądają figurki. Nie patrzcie na to, jak one są kiepsko złożone, ponieważ tak, to nie są moje figurki, tak? Marek, który jest właścicielem tychże, powiedział mi, że one są tak, a nie inaczej składane, rozkładane, ponieważ one powinny być poklejone, ale on nie miał serca traktować ich klejem.
Dlatego ja niektórych rzeczy nawet nie wkładałem do tych mechów, tak? Bo bałem się, że coś pęknie, coś złamie. To nie są moje figurki, wolę za nie nie odpowiadać. One i tak wyglądają świetnie, nawet nie w 100% złożone, bez jakichś dodatkowych karabinów i tak dalej. I tak <clears throat> dalej. Wotan mi się rozpadał w trakcie gier co chwilę, bo był bardzo delikatnie złożony. Są cudowne. Te figurki, większość jest pomalowana. To, co będzie można kupić na kampanii, w trakcie kampanii Wspieram, to będzie tak zwane pre-primed, czyli nie pomalowane, ale i tak rewelacyjnie, rewelacyjnie wyglądające. Więc to wygląda super. Figurki, kafelki, mata, cudo. Tak? Przejdźmy do samego systemu. Ja nie jestem bitewniakowcem, mnie całe te zabawy z miarkami, z przesuwaniem się, sprawdzaniem ile centymetrów, milimetrów i w ogóle to wszystkiego, to mnie mierzi. Natomiast Dust ze swoimi polami, ze swoją prostotą, ale nie prostackimi, tak? Ze swoimi prostymi, ale nie prostackimi zasadami, takimi bardzo intuicyjnymi, Dust mnie oczarował. Autentycznie. To jest cyk, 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 cyk i wszystko jest jasne, tak? Ja się ruszam tymi, potem strzelam, teraz ty robisz to, teraz ty robisz to, teraz ja robię to, teraz ty robisz to i tak dalej, i tak dalej. Tura po turze, tura po turze dążymy albo do zniszczenia przeciwnika, albo do wykonania celu i jest luz. Wszystko jest jasne, wszystko jest szybkie, wszystko fajnie działa i naprawdę nie trzeba kombinować. I za to Dust Tactics ma u mnie wielkiego, wielkiego plusa. Przepraszam Was, bo naprawdę świetnie się w to gra. Natomiast jest jedna rzecz, bo teraz mógłbym to tak ładnie wszystko zapakować w cudowną opowieść i powiedzieć wow, bierzcie i grajcie w to wszyscy, ale muszę wrzucić troszeczkę dziegciu do tego wszystkiego. Zacznijmy od mojej tej finansowej oceny, tak? Czyli czy żałowałbym pieniędzy wydanych na Dust Tactics? No i to jest taka kwestia. Dust Tactics jako figurkowiec zaczyna się od starter seta i potem jak nam się podoba, to kupujemy dodatkowe figurki. Starter set w trakcie trwania kampanii wspieramowej to jest 220 czy 230 zł. W tym starter secie znajdziemy 7 figurek. To jest jeden średni mech, 5 figurek tworzących oddział piechoty i jedna figurka bohatera. Do tego będą karty. I tu uwaga, karty nie będą po polsku, tylko po angielsku, co już też jest troszeczkę przykre, bo ci, którzy czekali na polską wersję, mogli liczyć na to, że będzie w całości po polsku.
Na tych kartach niby dużo tekstu nie ma, ale są skille specjalne, które ktoś by może chciał mieć jednak po polsku. Instrukcja będzie po polsku, tak? <clears throat> Więc mamy figurki, mamy te karty, mamy jedną matę, mamy kilka kwadratowych tych kafelków terenu, mamy te przeszkadzajki, czyli kraty amunicyjne i takie te przeciwczołgowe, mamy instrukcję i coś tam jeszcze. Nie pamiętam dokładnie. Starter set zawiera niestety jedną frakcję. Te 7 figurek to jest jedna frakcja. Frakcji w grze jest 5, jeżeli dobrze pamiętam. Alianci, czyli Marines, Oś, Związek Radziecki, Najemnicy i piąta, której, wybaczcie, nie pamiętam teraz nazwy. Teraz problem polega na tym, że z takim starterem nic się nie zrobi za 220 czy 230 zł. Nic. Ponieważ do gry potrzebny jest drugi starter, drugi zestaw figurek, z którym się zmierzymy. I druga mata, bo tak jak mówiłem, plansze w scenariuszach są duże. Więc to jest przykre. I ja bym tych 220 zł wydanych na starter bardzo żałował. Ponieważ ja jako planszówkowiec jestem przyzwyczajony do tego, że kiedy kupuję jakieś pudło, nieważne czy tam są figurki, karton, papier czy cokolwiek innego, <clears throat> to jeżeli kupuję takie pudło, to mogę wziąć je pod pachę, iść do kogoś, kto tego pudła nie ma, rozłożyć je na stole i zagramy. Bez żadnych problemów. I tak nie mogę zrobić ze starterem Dust Tactics. A ze starterami innych figurkowców, nie wiem, X-Wing, Attack Wing D&D, Halo czy Star Trek Attack Wing, mogę, tak? Ja wiem, że to są bardzo podstawowe i bardzo demowe jakby rzeczy. Są dwie, trzy figurki i tyle. Ale ja mogę wziąć to pudełko, iść do kogoś, kto go nie ma, wyjąć te dwie, trzy figurki i powiedzieć, chodź, pykniemy sobie szybciutko. I pykniemy. I w ten sposób ja mogę zaszczepić bakcyla w kimś, kto o takiej grze nie słyszał. Z jednym starterem Dusta tego nie zrobię. Ja mogę przyjść do kogoś, pokazać, zobacz, jak to ładnie wygląda. Tyle. Koniec. Nie zagram, nie zaszczepię bakcyla w kimś, kto o Duście nie słyszał. Chyba że kupię dwa startery, ale 400 wydać tylko po to, żeby ewentualnie móc zagrać z kimś, kto Dusta nie ma. To jest dla mnie słaby, <coughs> wybaczcie, strasznie słaby pomysł. Także tutaj, no to ten system sprzedażowy, jakby ten system, fakt, że Starter nie jest samowystarczalny, bardzo mi się dla dwóch osób przynajmniej nie podoba. Natomiast moja BGG-owa ocena to jest mocne 7,5, bo sam system, sam Dust Tactics bardzo mi się podoba. Chwycił mnie za gardło i ja bardzo chętnie w Dusta zagram, jeżeli gdzieś znajdę przygotowany scenariusz, rozłożone maty, przygotowane dwie armie gotowe do rozgrywki. Spokojnie, chętnie siądę, wezmę kartę, zobaczę, co tam jest dostępne i poturlam tymi kostkami, pobiegam mechami, polatam jakimiś śmigłowcami, bo fajnie mi się w to gra, naprawdę, ale prawdopodobnie w swojej kolekcji mieć tego nie będę, bo najprawdopodobniej w mojej kolekcji by się to kurzyło. Znam chyba tylko jedną osobę, która ma Dust Tactics i to jest dla mnie za mało. To jest dla mnie za mało. Także ocena 7,5, bo fajnie mi się w to gra, ale właśnie jest ten aspekt, że prawdopodobnie to się u mnie w kolekcji nigdy nie znajdzie. No cóż, takie życie, ale zobaczymy, jak pójdzie Markowi jego kampanii. Na razie z tego co wiem idzie dobrze, linki macie oczywiście <clears throat> w opisie. No i co? I to na dzisiaj wszystko. Dziękuję Wam, że nadal mnie oglądacie, nadal ze mną wytrzymujecie. Linkujcie, szerujcie, komentujcie, subskrybujcie, głoście dobre słowo o moim kanale, wchodźcie na Facebooka, bo tam będą fajne rzeczy. I do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.